Człowiek jest najdoskonalszą istotą na ziemi, bo ma rozum, panie.
Rozum. Bo co zrobił mądry człowiek mądrego pod słońcem?
Wiele zrobił, pan będzie sprawiedliwy.
Sprawiedliwy. A był jeden sprawiedliwy, to go wzięli i ukrzyżowali. Koronę cierniową zamiast złotej na głowę mu założyli. Co zrobił mądry człowiek? Co on zrobił? Świat cały dostał w dzierżawę. Glob ziemski na własny użytek i co on zrobił?
Nowe treści, sercem pieśni, wracam sobie jak zaklęty. Wszędzie wokół pełno węży, bit już znasz, to syn majstersztyk. Wdzięczny ci panie, że ludzi mi wybrałeś, że ciernie to mój balet, że trzaskają wokale, muzycznie tłumiąc fale. To jednak kot ma ale. Jak to? Złości i podłości, nie pozdrawiając gości, co z rokcy chcą miłości. Nie zazdroszczę im forsy, rozumu ułomności, zazdroszczę normalności, zazdroszczę normalności, rodziny zażyłości. Nie skąpię bliskim troski, bo plan ojcze twój boski. Pod prąd idę tak dalej, nie szukając poklasku, na przekór flesza blasku. Ty prawdę o mnie znasz już, nie trzeba mi nic złego, bo ja to inny szczegół. Ogarnij co za rebus, to tylko dla wariatów. Mamy nie ma jeszcze z nami, choć postępy są tu dniami, tygodniami, miesiącami. Tak działamy, tak wspieramy. Bitu czas 1:30, wracam sobie jak zaklęty. Wszędzie wokół pełno węży, bit już znasz, to syn majstersztyk. Wdzięczny ci panie, że drogę mi wskazałeś, że ciernie to mój balet, że trzaskają wokale, muzycznie tłumiąc fale. To jednak kot ma ale, a nie ala ma kota. Ja robię rap dla siebie, nie jestem tu sam jeden, zbyt mocno tego pewien. Jest duchów pewna zgraja, od głośnych się oddalam. Nie, to nie moja czapa, nie muszę leczyć kaca. Na nowo znów powracam, południe to mój teren. W kościele co niedziela, bywałem tutaj nieraz, wracając zem jak melanż, zjadając tylko rosół, słuchając serca głosu, nie czując budy smrodu. Zarażałem tak ludzi, by nieświadomych budzić. Nie ma wręcz tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dzięki temu słyszą bloki, jak istotny wers głęboki. Znając treści moich pieśni, jeśli tak jest, słońce znajdziesz.